Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj film o szczupieńczyku karłowatym. Przepraszam za obsuwę, ale musiałem jeszcze raz film nagrać. No, na tamtym były małe problemy techniczne. No i w każdym razie mm, szczupieńczyki karłowate to rybki, które pochodzą z Afryki Zachodniej. Są stosunkowo szeroko tam rozpowszechnione, więc póki co nie grozi im wyginięcie. Natomiast są dość wrażliwe ryby, więc no, zmniejszanie się siedlisk powoduje jednak stopniowy zanik tych ryb. Na szczęście te ryby dość powszechnie są hodowane, dość łatwo się rozmnażają i no, ich chów nie nastręcza jakichś dużych problemów. Żeby je zgromadzić bliżej, damy im trochę karmy. To, co podałem, to żywy plankton, komary i rozwielitki. A tutaj przy powierzchni powinno być teraz więcej ryb. Jeszcze tylko muszę ostrość ustawić. Jeżeli chodzi o karmienie, bo może zaczniemy sobie od tego, a później powiem o zakresie parametrów. Jak widzicie, jeżeli chodzi o karmienie, bardzo istotna jest w życiu tych ryb karma żywa, żeby dać im rozrywkę. Na szczęście zjadają też pokarm mrożony, więc nie jesteśmy ograniczeni całkowicie do bazy pokarmowej w postaci żywego pokarmu. Natomiast jeżeli chodzi o pokarm żywy, to najchętniej zjadane pokarmy to rozwielitka, komary, oczliki oczywiście, artemia, California Blackworm, Tubifex, ale z tym trzeba uważać. Ochotka, ale ta najmniejsza. Duża ochotka jest za duża dla tych ryb, mogą się zadławić nią.
Natomiast jeżeli chodzi o karmę mrożoną, no to wszystko to, o czym wspominałem, oprócz tubifeksu mrożonego, na pewno nie i na pewno nie mrożona ochotka. Jeżeli chodzi o wodzienia, można go dawać, ale on jest tak sobie zjadany. Odradzam karmę jakąkolwiek w proszku suszoną. Dość szybko powoduje problemy z jelitami i padanie ryb. No i też bardzo niechętnie jest zjadana. Zazwyczaj dużo tej karmy opada gdzieś na dno, później gnije. One owszem podejmują pokarm z dna, pod warunkiem, że jest to coś mięsnego. Jeżeli chodzi o parametry wody, wymagają wody miękkiej. Ja używam tutaj podłoża aktywnego dla krewetek. To dość stary zbiornik, tu już się takie różne bobrochy zebrały. W każdym razie jest tutaj podłoże aktywne dla krewetek Caridinia. Dzięki temu y, mogę ustabilizować parametry wody. P H na poziomie sześć i pół, K H najlepiej jak ma zero, no i G H około sześciu. Jeżeli chodzi o T D S-a, obecnie mam sto osiemdziesiąt P P M-ów. Zobaczmy sobie. sto osiemdziesiąt sześć P P M-ów. To T D S i Godiarka. Zobaczmy sobie, ile to jest mikrosiewertów tutaj. W mikrosiewertach trzysta sześćdziesiąt osiem. No i temperaturkę nam podaje na poziomie dwadzieścia cztery przecinek siedem. Wyłączmy. Tak więc, jak widzicie, mam tutaj stosunkowo miękką wodę. O, złapał komara. Znaczy złapała. Ta rybka, którą tu widzimy, to samiczka. Dość łatwo rozróżnić samca od samicy, no bo samczyk to jest ta rybka taka kolorowa, mocniej, z dużym, fajnym ogonem. O, ten samiec też widzę, że wciął komara. Samiczki dość podobne, ale mają mniejszy ogonek. O, tu też płynęła samiczka i tu kolejna. Jak widzicie, można te ryby trzymać w dużych stadach.
co jest bardzo dużą zaletą tego gatunku. Nie wymagają jakiegoś szczególnie dużego akwarium. Wystarczy takie trzydzieści na trzydzieści, nie, przepraszam, sześćdziesiąt na trzydzieści na trzydzieści. W mniejszej kostce też można je trzymać, ale kwadratowe akwaria dla tych ryb nie są dobre. Według mnie minimum to właśnie takie sześćdziesiąt centymetrów. Ja tutaj w tym akwarium, cofnijmy, ja tutaj mam osiemdziesiąt centymetrów na czterdzieści na trzydzieści pięć, sto litrów. Jak widzicie, zbiornik wystarczający dla dużej grupy ryb. Istotne jest, aby w takim zbiorniku było dużo roślin, dużo kryjówek, a przy okazji też dużo miejsca do pływania. Jak widzicie, mój zbiornik spełnia wszystkie wymagania moich ryb. Jest tu cała masa kryjówek. Jak widzicie, też jest masa miejsca do pływania, gdzie ryby mogą pływać. No i też takie naprawdę gęste miejsca, gdzie na przykład samice mogą się schronić przed napastowaniem samców. Jeżeli chodzi o zachowania y, społeczne tych ryb, no jeżeli macie dwie lub trzy pary, a może inaczej, jeżeli macie dwa lub trzy samce, no to będą się wiecznie biły. No jeżeli tych ryb naprawdę jest dużo, no to one, że tak powiem, zmienia się ich charakter, stają się łagodniejsze, <clears throat> nie są aż tak agresywne. Tutaj w tym akwarium rzadko się zdarza, żeby doszło do jakiejś poważniejszej bójki. No i też nie zauważyłem bójek kończących się śmiercią ryby, co możliwe jest, jeżeli tych ryb jest mniej, bo stają się wtedy o wiele, wiele bardziej agresywne. Inną rzeczą jest to, że wszystkie te ryby, które tutaj są, one się wychowały obok siebie od jajeczka. Pierwotna grupa, z którą zaczynałem, to było bodajże trzy samce i cztery lub pięć samic. Z tej grupy początkowej wyhodowałem setki, naprawdę setki ryb, bo całą masę ryb wydałem stąd.
Tak jak wspomniałem, no, ważne jest, żeby zbiornik no, spełniał właśnie takie podstawowe wymagania. Odpowiednia przestrzeń do pływania, odpowiednia duża liczba kryjówek. Ważne jest też, żeby były miejsca, gdzie są rośliny pływające, tak aby narybek, który tutaj będzie nam się wylęgał, miał się gdzie schować. No i ryby też lubią siedzieć pod takimi właśnie łatami, czy też powierzchniami przykrytymi przez rośliny pływające, ale nie, niekoniecznie, bo jak widzicie, toni normalnie też lubią przebywać. To jest bardziej ważne dla samic. Jeżeli w zbiorniku jest odpowiednia ilość roślin takich drobnolistnych, jak ten pływacz tutaj na przykład, czy tak jak hydrokotyl, czy też hemiantus. Ważne jest, żeby było no, naprawdę gęsto w tym, w tych miejscach. No to ryby składają na e, takich e, podłożach ikrę. E, na drobnych korzonkach roślin pływających lub właśnie na takich korzonkach hydrokotyla. Może to być też mech, e, może to być wgłębka. No i jeżeli mamy odpowiedniej jakości wodę, czyli nasze azotany są nie więcej niż pięć, no to ta ikra spokojnie rozwija się w tym akwarium. No i po dwóch tygodniach wylęgają się młode ryby, które są w stanie odchować się przy obecności ryb dorosłych, ponieważ dorosłe ryby nie polują na, na rybek swój, to znaczy na mniejsze swoje ryby, czy też swojego gatunku. O. O, tutaj fajny widok, jak samica walczy z komarem. Dlatego mówiłem, karma nie może być za duża, bo nawet taki tłusty komar może być problematyczny do zjedzenia naraz. No, w każdym razie młode jak się wylęgną, no to muszą znaleźć coś do jedzenia. Istotne jest, żeby no, regularnie podawać artemię do zbiornika. Jeżeli jest to stare akwarium, no to w nim zawsze są jakieś pierwotniaki, ale jeżeli zależy nam na narybku, to dobrze jest podawać e, suszone pierwotniaki, protogen na przykład. Protogen już wielokrotnie pokazywałem. No i w takim akwarium zawsze jakieś młode ryby są. Tutaj widać młodą samicę, czy też samiec to jest młody. To młoda samica. Młody samczyk może być nieco podobny do samiczki.
No, w każdym razie ten narybek spokojnie może się odchować. Przy czym jeżeli zależy nam na większej ilości tego narybku, no to trzeba sobie osobny zbiornik tarliskowy zrobić. Ale tak jak wspomniałem, nawet w takim ogólnym zbiorniku, ogólnym w sensie, że są ryby młode i dorosłe, narybek jest w stanie się odchować. Zazwyczaj na początku, jeżeli zaczynamy rozmnażać ryby, załóżmy, że mamy nowy zbiornik, ryby trafiły do niego, on tam jakaś młoda ryba w oddali była. Jeżeli trafiają do niego, no to zazwyczaj, jeżeli są odpowiednie warunki, one od razu zaczynają składać ikrę. Zazwyczaj nawet jest to tego samego dnia lub najdalej na drugi dzień. Po jakimś mniej więcej dwóch tygodniach od wpuszczenia ryb do nowego akwarium powinno się regularnie zacząć podawać artemię codziennie, niezależnie od tego, czy widzimy młode, czy nie. Nie ma obaw, że ta artemia gdzieś tam nam zgnije, bo stare ją wyjedzą. No ale musi być jej na tyle dużo, żeby przy okazji ta młodzież gdzieś tam właśnie ukryta w tych krzorach mogła wyjeść sobie coś. Jak wspomniałem, stare nie polują na młode, ale w ferworze gdzieś tam pogoni za rozwielitką, no młody jak się podwinie, to mogą go skubnąć. To jest raczej normalne. Dlatego młode uważają i na początku czają się właśnie w takich miejscach jak to. I zazwyczaj narybek jest dopiero widoczny, jak osiąga około ośmiu milimetrów. Wtedy zaczynają robić się na nim takie czarne pasy, jak na rybach dorosłych. No i wtedy nigdy nie jest atakowany. Stosunkowo prosta ryba. No raczej wymaga wody R O, ale jeżeli umiemy tą wodę utrzymać dobrej jakości, czyli azotanów nie mamy nigdy powyżej dziesięciu P P M-ów, no to podmianka wody jest raz w miesiącu, wtedy wymieniamy jakieś czterdzieści procent. No i to jest wszystko. No ja stosuję osobiście wodę R O, nieco ją tam uzdatniam, dodaję Humin Elixir, żeby lekko zakwasić tą wodę, dodać garbników. To dość ważne, bo w wodzie twardej bardzo szybko Wam te ryby padną i przede wszystkim zaczną Wam chorować. Ja tutaj raczej nie widzę nigdy chorób. Częściej widzę jakieś deformacje, które wynikają z chowu wsobnego, niż jakieś takie choróbska typu pleśniawki.
Co dość powszechne jest wbrew pozorom u tych ryb, jeżeli nie są w odpowiednich warunkach. Ogólnie większość ludzi uważa te ryby za trudne. Tak wcale nie jest. No tylko trzeba po prostu nauczyć się tego, że no, akwarium <clears throat> dla tych ryb musi naprawdę być czyste. Czyste w sensie, że no jak widzicie, u mnie jest pełno babrochów na dnie. To akwarium, nie wiem, ze trzy lata już będzie miało, na pewno ponad dwa. Pełno jakichś babrochów jest. No ale ja co jakiś czas mimo wszystko odkurzam tutaj. To znaczy odsysam nadmiar mułu, który się zbiera, detrytusu. No i dbam, żeby ta woda miała naprawdę dobrą jakość. Tu akurat mam wskaźnik jakości wody w postaci Aponogetona bolivianusa. Jakiekolwiek problemy z wodą, jakie wystąpią, natychmiast objawią się na tej roślinie. No ale ja, że tak powiem, optycznie już znam ten zbiornik na tyle, że wiem, że wszystko w nim jest w porządku. Jeżeli chodzi o rozmnażanie tych ryb na osobnym tarlisku, to dzisiaj już tego nie będę omawiał, bo to by zajęło kolejne piętnaście minut. Już jest prawie tych minut siedemnaście. To takie tylko bardzo szybkie omówienie tych ryb. Tak naprawdę, żeby opowiedzieć wszystko o nich, to bym potrzebował filmik jakiś tak no, około czterdziestu minut. Ale myślę, że udało mi się zaprezentować ten piękny gatunek. Te ryby na pewno będę miał w fish roomie, tak długo jak będzie fish room. Z tego względu, że po pierwsze je bardzo lubię. Włożyłem dużo wysiłku, by nauczyć się poprawnie je hodować. Dzięki czemu <clears throat> mogę się podzielić z Wami tą wiedzą. Jak widzicie, no, mam naprawdę sporą populację tych ryb. Mam ją od lat, o czym możecie się przekonać, przeglądając stare filmy. A osoby, które znają mnie dłużej, no to znają też i to akwarium, i te ryby, i znają też to pierwotne akwarium. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie. Jeszcze raz przepraszam za obsuwę, ale no, tamten filmik mi się nie podobał i musiałem go po prostu nagrać jeszcze raz. Pozdrawiam i do następnego filmu. Hej!